Przed błogosławieństwem słówko wieczorne. Może dzisiaj trzy punkty. Pierwsza refleksja, bardzo podstawowa, dotycząca naszej tutaj obecności i naszej roli, którą podjęliśmy, ufamy, nie bez natchnienia Bożego. Podjęliśmy tę rolę wstawiania się za Polskę, aby przybywało dobra, aby moce zła uchodziły z polskiej ziemi, z polskich struktur życia publicznego i z polskich serc. Właśnie o sercu chcę powiedzieć. Uczyń serca nasze według serca Twego.
Twego.
To jest droga świętości, żeby serce nasze było na wzór serca naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wymaga to otwartości na działanie łaski Bożej i wymaga to trudu, ażeby ciągle na nowo każdego dnia wybierać i realizować dobro i żeby odrzucać pokusy, żeby nie ulegać pożądliwościom, żeby nie ulegać pokusom szatana. Przypominaliśmy sobie niejednokrotnie z wielkim realizmem te słowa świętego Piotra. Szatan jak lew ryczący krąży, szukając kogo by pożreć. Proszę Państwa, jeszcze wrócę do tego wątku tej modlitwy o różne ważne inicjatywy, także kwestia intronizacji, ale chcę pokazać ten problem w kontekście naszego serduszka. Myśmy się dzisiaj o to modlili. Nic by Polsce nie przyszło z jakiegoś aktu publicznego intronizacji, choćby najbardziej uroczyście przeprowadzonego, gdyby nasze serca, serce pojedynczego Polaka, Polki, pozostało skierowane ku grzechowi, żeby nie było tam łaski Bożej w sercu pojedynczym poszczególnego człowieka.
I to możemy powiedzieć z pełną śmiałością, że ważniejsza jest nasza osobista świętość od wszelkich publicznych, najbardziej uroczystych aktów, tych, które się dokonały, czy mogłyby się jeszcze dokonać. Możemy na kartach Ewangelii wyczytać tę przestrogę Pana Jezusa, który z troską pouczał słuchaczy, żeby dbali o wnętrze serca. Wnętrze serca. Wnioski dla nas są oczywiste. Przychodząc tutaj pod krzyż, jesteśmy wzywani przez Chrystusa i powinniśmy dać Chrystusowi odpowiedź na to wezwanie do świętości. Stałym programem dla nas, jeśli chcemy sensownie kontynuować tę modlitwę, to jest przede wszystkim życie w łasce uświęcającej. Częsta, szczera, dokładna, gruntowna, ufna spowiedź. Sakrament pokuty, gdzie dokonuje się najgłębsza odnowa Polski w cichości konfesjonału. Dlaczego się dokonuje odnowa Polski? Bo odnawia się jedno polskie serce. Możemy tak ze szczyptą humoru powiedzieć, że, bo to teolodzy o tym nie piszą, dlatego mówię, że ze szczyptą humoru, że sakrament pokuty jest bardzo patriotycznym sakramentem, bo tam się odnawia Polska w najgłębszych pokładach, czyli w wymiarze duchowym. Więc do tego się mobilizujmy na najbliższe tygodnie, dni, miesiące. Pierwsze nasze zadanie tutaj to jest żyć w łasce uświęcającej, grzech precz. Łaska Boża niech króluje w moim sercu, a częsta spowiedź dobrze robi na serce. Proszę Państwa, druga myśl. Proszę wytrzymać to, co powiem, bo ktoś to musi powiedzieć publicznie. Chcę pewną refleksję podjąć w związku z naszą modlitwą tutaj, także w związku z nowymi świetlnymi punktami, które się rodzą. Polacy się gromadzą w różnych miejscach na modlitwę i w kontekście także pewnych nagłaśnianych spraw dotyczących takich czy innych dobrych inicjatyw, I tutaj mianowicie chodzi o co? Chodzi o źródło, na którym opieramy naszą wiarę. Proszę jeszcze wytrzymać, bo to jest ważny wątek. Dla nas źródłem wiarygodnym, na którym możemy się spokojnie opierać w kształtowaniu naszej wiary, naszego myślenia, naszej duchowości, to jest Boże objawienie, które zakończyło się ze śmiercią ostatniego z apostołów. Prawda Boża dociera do nas poprzez to objawienie, poprzez Pismo Święte i poprzez tradycję Kościoła. Tutaj mamy wszystko, co jest nam potrzebne i co nam wystarczy, żeby swoje życie w pełni zrealizować tak, jak Bóg tego pragnie. Korzystajmy spokojnie także z życiorysów świętych. Warto się ze świętymi zaprzyjaźniać, do nich się modlić, czytać ich życiorysy, czytać dzienniki duchowe świętych, jaka kopalnia wiedzy, pouczeń duchowych, święta Teresa z Avila, święty Jan od Krzyża, święty Ignacy Loyola, święty Franciszek Salezy, święta Tereska od Dzieciątka Jezus, święta siostra Faustyna, żeby wymienić tylko niektórych świętych. Życia nam nie starczy, żeby te pisma zgłębić, czerpać z nich, uczyć się z nich, kształtując swoje myślenie, swoją wiarę, swoją duchowość. I teraz następny element, który dzisiaj staje się w pewnych gremiach dominujący. Jest kwestia tak zwanych prywatnych objawień. Proszę Państwa, tylko niektóre przypomnienia. Po pierwsze, żadne prywatne objawienie nie zawiera, jeżeli oczywiście jest autentycznym objawieniem, nie zawiera żadnych treści, które by cokolwiek dodawały do objawienia Bożego, które Kościół od 2000 lat przekazuje. Jeżeli jest jakaś dziwna, dziwna treść odbiegająca od prawdy Bożej, którą Kościół głosi, z pewnością nie jest to autentyczne objawienie Boże. Po drugie, Żadne z tych objawień prywatnych nie jest dane do wierzenia przez Kościół pod sankcją utraty zbawienia. Nie ma obowiązku wierzyć w prywatne objawienia. Do zbawienia potrzebna jest nam wiara, to co Bóg objawił i co Kościół do wierzenia jako objawione przez Boga podaje. Spotykamy się, żeby skonkretyzować kwestię, tu i tam z jakimiś pismami, bibułami, wydrukami, gdzie ludzie bez żenady piszą: Matka Boża powiedziała, że należy przygotować 3 butelki wody. No bardzo przepraszam, bądźmy poważni. Po pierwsze, kto nam powiedział wiarygodnie i autorytatywnie, że to w ogóle jakiś jest głos Matki Bożej? A po drugie, skąd takie treści? Bardzo przestrzegam, żebyśmy w tych punktach modlitewnych, świetlnych, czy w różnych innych kontekstach kościelnych mieli na tyle oleju w głowie, żeby swoją wiarę opierać na tym, co jest pewne, Boże objawienie zawarte w Piśmie Świętym i tradycji Kościoła. Nauczanie Kościoła, nauczanie papieży, dokumenty Kościoła, życiorysy świętych i pisma, które zostawili święci. Na tym możemy spokojnie się opierać. A sprawy, które są niejasne, które Kościół jeszcze nie rozstrzygnął co do pewnych objawień czy nieobjawień, zostawmy pasterzom Kościoła. Nie jest zadaniem ludzi świeckich decydować, czy to objawienie było prawdziwe. Do takiego stwierdzenia są upoważnieni i mają do tego charyzmat Ducha Świętego pasterze Kościoła. Co więcej, są zobowiązani, żeby takie treści rozeznawać, co dobre zachować, a co niewłaściwe przed tym przestrzec wiernych. Ktoś to musi publicznie od czasu do czasu przypomnieć, żebyśmy sami nie pobłądzili w naszym życiu duchowym i żebyśmy innych nie straszyli karą Bożą w tych miejscach, gdzie akurat może Boże objawienie daje słowo pociechy. Rozważajmy te tematy, interesujmy się tą kwestią, bo jest to sprawa ogromnie ważna, żebyśmy mieli wiarygodne źródła prawdy. Autor wiarygodny i treść istotowo wiarygodna. Nie braknie nam Bożej prawdy, bo historia Kościoła jest jej pełna.
Ostatnia myśl, bardzo krótka. Zawsze trzeba mówić o mediach. Zachęcam do korzystania z naszych stron internetowych. 4 strony, które w jakiś sposób nawiązują do naszej codziennej modlitwy. Zachęcam, gdyby ktoś jeszcze nie znał tych stron, mam tutaj małe bileciki z 4 adresami internetowymi tych stron. Korzystajmy, odwiedzajmy. Niech ta dokumentacja i nam służy, przekazujmy także innym, żeby służyła innym Polakom i w kraju, i za granicą. Jest to dokumentacja pięknego i ważnego faktu codziennej modlitwy Polaków w centrum naszej stolicy. Przed nami tygodnie trudne. Ja nie żartowałem, dzisiaj mieliśmy próbkę. Nie rzucam słów na wiatr. W tym miejscu przed nami tygodnie trudne. Miejmy tyle oleju w głowie, odwagi, tak jak dzisiaj pięknie wytrwaliśmy na modlitwie w skupieniu, tak kontynuujmy wieczorami tę zaszczytną rozmowę z Bogiem. Najważniejszym w tym miejscu jest Chrystus. Tam, gdzie dwaj albo trzej są zgromadzeni w imię moje, tam jestem pośród nich. Niech nam Pan Bóg pobłogosławi na dalsze nasze trwanie. Błogosławieństwa udzielam także dla naszych rodzin i dla wszystkich, którzy łączą się z nami duchowo w modlitwie. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Laudetur Jezus Christus.
In saecula saeculorum. Amen.
Zapłać szczególnie tym, którzy wytrwali.